Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie w sobotę, gdzie myślałem, że będę oglądał twoje pięć minut trzy i moje życzenie, moje marzenie się spełniło w sumie, bo trochę pusto było bez twoje pięć minut trzy, a tutaj się okazuje, że jest tak zwany sekretny odcinek, trochę twoje pięć minut trzy, bo na kanale Ekipa, gdzie normalnie twoje pięć minut trzy jest wrzucane na kanał Friza, jest dodatkowe zadania twoje pięć minut. Trwa to dwadzieścia cztery minuty, czyli odcinek dzisiejszy z twoje pięć minut trzy będzie krótszy, ale będą dodatkowe jakieś sceny z twoje pięć minut trzy, które mnie ciekawią, dlatego że jak wiecie, no jestem dość zainwestowany w twoje pięć minut trzy i jakiekolwiek newsy dookoła jakiegoś, nie wiem, tego, że Naruciak ma dramę z Gonciarzem, jakieś tam inne różne newsy są, jakieś primy, jakieś te, tego typu rzeczy, nie interesują mnie. <laughs> A jak mnie coś nie interesuje, to wam tego nie przekazuję, no bo skoro mnie to nie interesuje, to podejrzewam, że was też nie będzie interesować. Ale dodatkowe sceny z twoje pięć minut trzy jak najbardziej będą mnie interesować, dlatego zostawcie suba, jeżeli nie macie. Tutaj wszystkie na bieżąco rzeczy z twoje pięć minut trzy będą. No i zostawcie lajka, bardzo bym docenił. No i oglądamy.
I to właśnie we współpracy z firmą Coral powstało właśnie to zadanie bonusowe.
W grupach, w których dzisiaj pracowaliście, będziecie nagrywać współpracę z marką Coral.
Okej, dobra, dlatego jest dodatkowy odcinek, ale w sumie trochę dziwne, biorąc pod uwagę, że twoje pięć minut jeden bodajże, chyba miało takie zadanie, że musieli zareklamować lody ekipy jako normalny odcinek, więc tutaj coś, co komentowaliśmy w twoje pięć minut jeden jako normalny odcinek, mamy jako dodatkowy odcinek. Dziwnie, że tak zrobili, ale to może być dość interesujące, bo takie e, fałszywe reklamowanie lodów, które na przykład ci nie smakują, zawsze są interesujące.
Będziecie mieli dostępną pulę lodów, z których będziecie musieli dopasować, jaki lód najbardziej odpowiada waszemu tematowi.
No to ja bym na ich miejscu wszyscy, żeby wzięli chmurkę i burzę, bo też będą psami Friza, <laughs> przepraszam, przepraszam.
Jak się domyślacie, to jest e, zadanie związane z powietrzem.
Tak.
No i jak tutaj wspaniale prezentuję.
Ale super! Ja już...
Niech zgadnę ich tok rozumowania teraz. Wow, mamy zadanie z powietrzem, to weźmy chmurkę i burzę, bo chmurka i burza też jest w powietrzu, w sensie chmury i burzy są w powietrzu. Wow, ale jesteśmy mądre. Ciekawe, czy tak będzie.
Dziewczyny, wy oczywiście macie wodę. No i jak możecie się domyślić, tutaj jest akwarium dla was, syrenki.
Tak. Cieplutka, cieplutka, dobra, ja mogę tu dwie godziny być.
No chyba tak średnio cieplutka, skoro jej temperatura ciała tak spadła, jakby nie patrzeć, ale oni pewnie wezmą, że wiecie, że są w wodzie, więc weźmy jakieś takie lody nie śmietankowe, nie mleczne, tylko wiecie, sorbetowe na przykład. Wow, ale jesteśmy mądre.
Jestem troszkę przerażony, przyznam wam wszystkim, ale będą jaja, nie? Ale musimy związać jakąś zimność z ogniem. Zimność z ciepłem.
Tak, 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 tak. Coś w tym stylu.
Czyli jakiś chwytliwy tekst musi być w tym wszystkim. Jest ci gorąco? Zjedz se loda.
Haha, <laughs> dobra.
Nie no, tragedia. <laughs> <laughs> Znaczy, i tak póki co najmądrzej kminią, bo reszta to jeszcze nie kminiła, ja za nich kminiłem, ale zgadywałem, co będą kminić.
My wybrałyśmy loda dżęziara.
Ja bym generalnie najpierw zrobiła scenariusz tego wszystkiego, na przykład...
No tak, po kolei, która co mówi.
O, wow, okej, dobra, jednak sorbetowego nie wzięli, no to aż takie łatwe w sumie nie było do zgadnięcia, ale, ale, ale fajne wybrali, no bo faktycznie lód dżęziara jak najbardziej kolorowo pasuje do takiej fioletowo-wody niebieskowej coś.
No, albo możemy zrobić taką historyjkę, że wiecie, że jest mega ciepło, generalnie trzydzieści stopni na zewnątrz, że chcemy się w jakiś sposób schłodzić i lód dżęziara nam w tym pomoże, coś takiego, nie?
Nie no, Crazy Oliwka, średnio crazy pomysł. Ja bym wrzucił syrenkę do wody i żeby jakby loda lizała w wodzie i takie zdjęcie zrobić pod to i e, powiedzieć Frizowi, że siemano, kupujesz w Krakowie największy billboard i to tam dajesz. I wow, ale fajne.
Bo to weźmy pod uwagę, że to ma być reklama. Dzień dobry, zastanawialiście się, jak to jest zjeść, zjeść loda dżęziara? Wow, robicie tak, wchodzę od rana.
Jezus, jak dobrze i jak źle, że ten odcinek oglądam. <laughs> Póki co czuję więcej cringe'u niż czułem podczas ostatniego odcinka, więc to chyba dobry albo zły znak, jedno z dwóch.
Nie ma jakiegoś pomarańczowego?
Truskawkowy czerwony na przykład.
O, no może być.
Tak.
Możemy wziąć truskawkowego.
No Ognista truskawka. Ej, tak!
To jest...
Dobra, póki co każdy kolorystycznie bierze loda, no i w sumie no czerwone faktycznie pasuje pod truskawkę. Dobra, fajne. Mało kontrastu będzie, ale będzie pasować przynajmniej.
Burza i chmurka, ty masz blond włosy, ty masz y, ciemne i możecie w sumie obydwie być prezenterkami.
O, no tak myślałem, no. <laughs> Wybrali burzę i chmurkę. Niespodziewane, wow, jak one to wymyśliły. Bardziej mnie ciekawi, co ta drużyna, co ma ziemię wymyśli, jakby jak, jaki lód pasuje do ziemi.
Ej, pamiętasz, jak byłyśmy na wakacjach?
Boże, mega bym chciała wrócić do tych czasów.
Jezu, jeszcze tyle miesięcy, nie wytrzymam.
Mega bym... Dobra, no.
Bo już za, y, to jeszcze raz sobie ustalcie, jeszcze raz.
Nie wiem, nie wiem, może na młodszą grupę widzów takie reklamy by działały, ale dla mnie to takie jest aż za sztuczne i ta reklama by nie miała w ogóle konwersji, zgaduję.
Pamiętasz, jak byłyśmy tutaj na wakacjach?
Boże, mega bym chciała wrócić do tych czasów.
Jezu, jeszcze tyle czasu, ja już nie wytrzymam.
Jezu, marzę o tym.
I tak Jezu, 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 dajcie bez tego Jezu.
Jezu, Jezu.
Nie no, oni tu trudne sprawy robią, czy reklamę lodów? <laughs> Bo to bardziej, bardziej mi przypomina trudne sprawy póki co.
Jest tak gorąco, jestem taka zmęczona.
Mam, mam, ja wtedy powiem coś takiego. Właśnie mam na to coś idealnego. Wyjmuję tą kanapkę i ty mówisz, wow, co to za smak na przykład, jest coś w tym stylu.
Wow, Jezu, co to za... Ale to jest dziwne właśnie, nie, że za jakiś smak, poczekaj, bo to będzie dziwne.
No właśnie, trzeba to przekminić mocno.
Nie wiem, jakoś tego nie przekminiałem, jakby, jak, w jaki sposób ja bym to zareklamował, no bo Koral mi nie płaci, ale no to, to takie dziwne jest, nie? <laughs> Nie, no może mój styl po prostu reklamowania rzeczy jest y, inny, bo jest y, bardziej autentyczny, takie scenki jakoś mnie nie kupują totalnie. Koral jakby coś, call me, nie? Jeszcze lodów nie reklamowałem, z chęcią wam lepiej zareklamuję. Tylko nie te ekipy, bo te ekipy akurat tak średniawo mi smakują.
Coś taka sama, to mam nowy lód.
Jak? Jak to jest dalej?
No jej, to jest za trudne. To nie jest łatwy układ.
Ja się uczę pierwszy raz w życiu dżędziary, nigdy w życiu się nie, nie uczyłam.
Ja też nie umiem dżęziarę.
Naprawdę.
To co wy tu robicie?
Nie wiem, ja mam wrażenie, że mój mózg obecnie wyciągnęli mi z czaszki i mi dają do miksera trochę. <laughs> No normalna rzecz, każdy się uczy tańca do dżęziary, jak ma powyżej dwunastego roku życia.
Ja chcę tylko powiedzieć jedną rzecz, że się nie, nie stresujmy się, bo to jest tylko zadanie. Mówmy sobie powoli, nie śpieszmy się, starajmy się nie jąkać, bo to jest zabawa po prostu.
Nie no, wiadomo, wiadomo, jest zabawa, ale jest presja czasu też, bardzo duża presja czasu.
Jest presja czasu.
Chodzi mi o to, że jest za dużo, wiesz, że jak będziecie mówić to, to, to i jest taki, taki i z tym, i z tym, to jest zbyt długie zdanie i nie jest takie chwytliwe, tylko ludzie już się męczą.
Kurde, jakieś takie bad vibes mam od tej Kasi z jakiegoś powodu. Od, od, Zby, od Zbycha mam takiego, że on aż taki bardzo miły jest, ale tak miły szczerze, a ona taka, nie wiem, no, no, nie wiem, co w niej teraz mi nie, nie, nie zagrało do końca, ale coś takiego czuję.
Dobra, no co...
Ja wiem, ale ja mówię tylko o ogólnym tym wydźwięku, tak?
Mhm.
Ej, dobra, wiecie, w ogóle teraz mi zupełnie inna koncepcja przyszła do głowy, która może wyjść o wiele bardziej naturalnie. Po prostu możemy zrobić coś takiego, że ja wyjdę zza drzewa i już będziemy mówili bezpośrednio do kamery bez odgrywania scenki, że załóżmy, chodzisz na wycieczki po lesie i nie chce ci się brać czegoś,
Nie chodzisz na wycieczki po lesie i nie sprzątasz w lesie.
ale w sensie, ale nie, chodzić można.
Nie, nie, nic, o sprzątaniu, o sprzątaniu nic nie było, wycieczka spoko.
Wycieczka spoko.
A, okej.
Nie, no widzicie, jakoś tak dziwnie, dziwnie, jakby ona bardzo zły humor miała czy coś, ale pomysł z wykorzystaniem drzewa, że wychodzi za drzewa, to nawet zabawne. Ja, ja bym dał tak, że jeszcze Zbychu jest w tym drzewie i że wiecie, wy się wszyscy chowacie za tym drzewem, a Zbycha widać. <laughs> I to by było nawet zabawne. I wiecie, humorek plus reklama, fajna, autentyczna, ciekawa, no nie ma za co.
Właśnie, czy chodzisz na wycieczki po lesie, brzmi dziwnie i może coś takiego bardziej, że coś ze spacerem.
Albo, no,
<laughs> Co to w ogóle jest za reklama? Chodzisz na wycieczki po lesie, kup loda ekipy. <laughs> Co? <laughs> To jest jakbym ja G P S-a reklamował. Lubisz pieski, yy, chodzisz do swojej babci, kup G P S-a. Znaczy to i tak ma więcej sensu w sumie niż yy, ten <laughs> drzewko.
o, może lub, lubisz się odprężyć na tle natury, coś takiego w tym stylu.
Troszkę przerysowane.
Czyli tak.
Może tak być, że
Jest generalnie jest ciężko, no naprawdę jest ciężko.
Bo nie macie lidera, ani nie macie nikogo kreatywnego w grupie. Tak trochę mi to wygląda, a Zbychu jest za- zgaszony trochę, dlatego on swoich pomysłów nie daje.
Ja na ogół jestem mega ciekawa, jak to wyjdzie.
To jest ice cream przybiczka.
Nie no, ja nie rozumiem, oni tej wody nie mogą dotykać przed głównym zadaniem, czy o co chodzi, że oni tej wody w ogóle nie wykorzystują, tylko na, na tle jest ta woda i oni w taki sposób robią te przebitki. Przecież to jest tragedia, no naprawdę, ja, ja nie uważam się za jakąś kreatywną osobę, ale no, <laughs> no, no, no jaką, jakkolwiek bym tą wodę użyła, nie po prostu, że tło to jest.
O stary, ale gorąco.
O stary, rzeczywiście. Maja, masz coś na ochłodę? Dobra, jest zajebiście.
Pięknie, pięknie. I teraz pani Maja?
A co ja tam mam?
Już ci mówię, jest ci gorąco? Zjedz rożka. Jakiego rożka? Truskawkowego rożka. <laughs> Ale, ale to będzie dobre.
Jest ci gorąco?
No dobra, póki co najbardziej ekipowe w sumie reklamowanie, jakie wymyślili, bo jest tak No tak na granicy tej tu- sztuczności, nie? <laughs> Więc póki co mój faworyt, jeżeli chodzi o grupy.
Lubisz, lubi, lubisz czasem się odprężyć na łonie natury?
Jezu, dziwnie to brzmi. Przepraszam, w sensie, bo ja nie chcę was hejtować.
Nie no, okej, ale...
No dobra, ale on, ona mnie irytuje, już wiem dlaczego, bo ona cały czas mówi, że coś źle brzmi, że to tak nie, tak nie, tak nie, ale nie mówi, jak powinno być lub jakikolwiek jej pomysł, nie? To, to, to już nawet ja często mówię, co mi się nie podoba, ale też na przykład zasugeruję, jak zrobić to lepiej, a ona nawet tego nie robi.
Te mam też ten feeling trochę.
Gdybym ja oglądała y, reklamy, to byłoby takie dziwne dla mnie.
No
Co jest dziwne?
To było coś takiego, że lubisz często się odprężyć na łonie natury, coś w tym stylu.
No dziwnie to brzmi.
Kończycie już, bo już się czas kończy.
Ja myślałem, że ona jest taka y, słaba energetycznie i ogólnie wygląda na bardzo smutną, dlatego że miała to zadanie z wężem, a ona po prostu miała taki mood już od początku, jakby jak jeszcze węża nawet nie zobaczyła.
Lubisz często odprężyć się na łonie natury?
A nie czujecie, że to jest takie opresyjne bardzo?
Ale właśnie już my musimy po prostu robić, nie? Bo my mamy mało czasu na kminienie.
Ja mam też ten feeling trochę, ale mamy mało czasu, więc nie wiem, czy my...
Mało, no. Musimy to robić.
Ja tam widziałem, bo mi pisaliście w komentarzach, że Zbychu na swoim kanale nadawczym na Instagramie napisał, że on w ten dzień był chory, więc to może go tłumaczyć. No ale ta Kasia też była chora, czy co? <laughs> Bo tutaj tylko jedna osoba cokolwiek robi i cokolwiek w ogóle myśli podczas tego odcinka, chciałem zauważyć.
A będziesz przodem do nas? Tak. Dobra, bo mam piętnaście minut tylko.
Dobra, ja już się rozbujowuję.
Dlaczego oni czterdzieści pięć minut planowali tego TikToka? To jakoś mega długo. One tam sobie plotkowały, gadały o życiu, czy, czy jak? Że oni dopiero teraz w tą uprząż ona wchodzi i zaczynają nagrywać. Czy już coś innego nagrali? Nie wiem.
Ej, ja bym temu nie ufał
A fajnie jest? Fajnie?
Eee, no prawie.
Ale ona źle robi, bo, się, bo robi przeciwwagę.
No ale się boi na razie, nie?
No to człowiek jest na tym pierwszy raz.
Przecież ona się na razie cyka.
Ale w ogóle tego nie widać, więc minus.
Minus.
Zrobiła zero reakcji.
No, zero, zero.
Zero.
No dobra, ale czy ona kiedykolwiek w ogóle jakąkolwiek reakcję dała? To jest najbardziej bezbarwna chyba postać, wraz z Mają mi się wydaje. Ona tak losowo totalnie przeszła, nie pamiętam dlaczego. I ona tak się prześlizguje przez ten program i nawet tutaj, teraz na backstage'u, widać w końcu, że cokolwiek negatywnego o niej mówią.
Ja się zastanawiam właśnie, dlaczego nie dali kogoś, kto się boi albo kto zrobił reakcję.
Zero.
Ale nie, powinna zrobić tak, wchodzi, najpierw robi, giba się, reakcja na gibanie, a później k***e, e, współpraca, bo pierwszy raz jest na tym, no.
E, t- czyli taki, taki klasyczek frizowy, reaguj mocniej. <laughs> Nie może być prawdziwej reakcji, czyli to, że w sumie jakoś mega się nie przestraszyła, tylko musi być frizowa reakcja.
Ślicznie to wygląda, no.
Mocno!
Dawaj, mocno!
Mocno! A, dobrze, dobrze leci.
Jeszcze fajnie, bo jest ubrana na biało.
O, to było super, to było super, jeszcze raz.
O, super, mamy to, dobra.
A, bo to jest to zadanie, co oni bez sensu nagrywali, bo nagrywali z tego samego poziomu, co ona jeszcze i takiego wysokiego i to powoduje, że to nawet nie wygląda, jakby ona na jakichś sztudłach była. <laughs> Bo powinni to nagrywać od dołu.
Trzy, cztery. Najlepsze lody tylko... Najlepsze lody tylko od firmy Koral.
W którym momencie rękę tak dajemy?
Od... Najlepsze lody tylko od firmy Koral.
Dobra, trzy, cztery.
Cztery. Najlepsze lody tylko od firmy Koral.
Nie no, jakoś mi nie pasuje ten styl mówienia do tego, że dookoła nich jest wszędzie ogień. Nie, nie, totalnie mi to nie pasuje. Jakoś tak za bardzo family friendly, a dookoła wszystko się pali. Super.
Czyli loda Trinity Sandwich, yy, Koral z kolaboracją ekipy truskawkowo-cytrynowo-śmietankowy w waflu. Myślę, że jeszcze raz.
No myślę, bo tam raz się je lekko zająknęłaś.
Bo ja się, bo to jest też długie takie, nie?
Nie, no tak.
Ona naprawdę, ona tutaj, mo może to jest właśnie kwestia tego, co ja mówiłem już, jak oglądałem ten odcinek, czyli to, że oni tam wszyscy już są zmęczeni po całym tygodniu. Jest taka możliwość, ale u niej to jakoś bardzo wygląda, jakby była dość, że zmęczona, wkurzona, sztuczna, jakieś takie różne rzeczy mi od niej przychodzą, same negatywne.
To nie jest proste.
Tylko Kasiu, ja nie, nie, nie myśl, że my cię specjalnie tak robimy. Jak coś, to ja mogę się zmienić.
Ale luzik, serio, totalnie.
Jak coś, mogę się zmienić.
Wiem, wiem, wiem.
No, zero presji, nie?
Ja chcę, żebyśmy razem zrobili. Przepraszam, ja też wiem, że nie jest idealnie.
piętnaście minut zostało.
Bo, dobra, dobra, to dawaj. Trzy, trzy, cztery.
Czyli loda Trinity Sandwich.
Zostało piętnaście minut.
Słyszeliśmy, słyszeliśmy.
Chodź, Kasia, podejdź do mnie, Kasia, z tym lodem, daj mi go i ja, ja go otworzę może.
Tak, możemy to zrobić.
Nie wiem, Zbychu dzisiaj jest największym jesmanem, on w ogóle swoich opinii nie daje, tylko po prostu tak możemy to zrobić, no tak fajnie, no tak faktycznie nie fajnie. <laughs> I tyle jest Zbycha w dzisiejszym odcinku.
Bo mam piętnaście minut, musimy to jeszcze skleić.
Czy po prostu podchodzę nic nie mówiąc?
I ja powiem dzięki, ja go otworzę.
Dobra, start.
Dzięki.
A to nie jest dziwne, że tak po prostu podchodzę? Ja bym też to jakoś ograła, wiecie, bo to jest dziwne, jak ktoś na to patrzy, o co tu chodzi.
Znaczy, wydaje mi się, że są dziwniejsze rzeczy, na przykład to, co ona ubrała, to nie jest jakiś top, który jest jakby pod koszulkę i tak dalej, a ona na siebie założyła, to jest jakby majtki na spodnie założyła, czy nie?
I z polewą o smaku gumy balonowej?
Może być chyba, nie?
Chyba może być. Ja teraz zrobiłam przejście e, na dół, na dół tak. Więc ty teraz po prostu z dołu na górę. Tak. Trzy, cztery. Tak, i ze strzelającym cukrem. Dostępny w sklepach. Trzy, cztery. Dostępny w sklepach.
Ona strasznie intensywnie rusza tym telefonem, ale zgaduję, że to fajnie wyjdzie w montażu, bo to widziałem takie TikToki, że właśnie fajne te tra- transitions jest, zawsze Jeleniewska mówi, że ona się wybiła na tym.
Trzy, cztery.
Tak jak moja babcia, na pewno polubicie lody truskawkowe Koral z sosem truskawkowym. O, sorry.
Wow, ale mnie kupiła ta reklama. Twoja babcia lubi lody Koral, to ja też kupię lody Koral.
Lecimy?
Czekaj sekundę.
Mamy nawiązanie do tej ziemi. Ja bym jeszcze zrobiła coś takiego z tym lodem, typu, że nieziemski smak.
Nie no, to już wejście, po prostu rzućcie takiego loda bez y, folii y, zabezpieczającej na ziemię i zacznijcie go jeść. I mm, smakuje nawet z ziemią. <laughs>
Ło, ej,
Nieziemski smak i to by super brzmiało, żeby nawiązać do ziemi.
Kurde, może- to jeszcze, bo Kasia ma-
Bo, mamy za mało nawiązania i fajnie by było nieziemski smak i wiecie, jakieś takie coś związanego z ziemią, bo mamy ziemię.
Kurde, bardzo fajne
No spoko, nareszcie ona daje jakikolwiek pomysł. Szkoda, że jakieś dziesięć minut do końca zadania.
Nieziemski smak.
Czekaj, czekaj jeszcze raz, bo za ten, no trzy, cztery.
Nieziemski smak.
A wy y, nie wchodzicie na, na, na tej współpracy do wody jednak?
Mieliśmy taki pomysł, ale dostaliśmy informację, że nie możemy.
Dlaczego nie mogą? No przecież to by było kozackie, jakby zaczęła lizać loda pod, y, znaczy w sensie w wodzie, to fajne by było zdjęcie i fajne nagranie mi się wydaje. Na przykład, no nie, no, no, no dużo, dużo mam pomysłów.
Możecie.
A bo ja się pytałam, bo my chciałyśmy się przebrać, żeby Marta wyszła do wody i to fajnie nagrała tą współpracę. Powiedzieli, że nie.
Kto tak powiedział?
No nie wiem, tak my tak usłyszałyśmy, że mamy po prostu nie wchodzić.
Ja powiedziałam, że macie nie przebierać się w rzeczy, które macie przygotowane do, tam, do tamtej sesji.
Wpadliśmy na inny pomysł poza wodą.
Okej.
Okej, czyli tak zwane nieporozumienie. Okej, dobra, to ja im, ja im wybaczam. Wybaczam im, bo myślałem, że to one po prostu nie pomyślały o tym, żeby w ogóle jakkolwiek wykorzystać wodę. A tak to jako tło robi woda.
Jak to jest najlepsze wykorzystanie tej scenerii, no to okej.
No ja właśnie chciałam to zrobić inaczej, bo ja chciałam ci pomalować, żebyś ty wyszła w tym stroju i w stroju zareklamowała te lody. Ale ja myślałam, że do tej wody nie możemy wchodzić. No już trudno, nie zmienimy, nie mamy dziesięć minut niecałe.
Jest git.
Ale jak git?
Nie, totalnie jest git.
Jest źle.
No dobra, ale już tego nie naprawicie, no cztery minuty zostały do końca, no już bez przesady, no już nie popełniajcie błędu tej grupy, co wtedy była i pod koniec zmieniali swoje rzeczy, co będą tam chyba bodajże wynalazek wymyślać, chyba z dziesiąty raz.
Miejsce.
Masakra, no, ja podziwiam Polenie, ja bym nie weszła bez stroju.
Pięć minut dziewczyny zostało.
Dobra. Dobra. Rożek chmurka.
I burza śmietankowo-czekoladowy.
To idealne połączenie.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Uwaga.
Rożek chmurka.
I burza śmietankowo-czekoladowy. E, kurde, jeszcze raz.
Rożek chmurka.
I burza śmietankowo-czekoladowy z sosem i mleczną czekoladą to idealne połączenie.
Ale strasznie taką może mimikę twarzy ma taką fałszywą, ta w kręconych włosach. Nie wiem, czy tylko ja to wyczułem, czy wy też. Dajcie znać w komentarzu, bo mnie to ciekawi.
Zajebiste!
Wydaje mi się, że to zadanie jest o tyle trudne, że jest ograniczenie czasowe i, i gdzieś tam chyba mamy taką presję, żeby to wyszło idealnie.
Prawda, a generalnie jeszcze wokół nas tyle ludzi, to wszystko się dzieje, jeszcze inni nagrywają, to też jest trochę, miesza, miesza nam to w głowie.
O, wymówki, wymówki. Godzina to jest wystarczająco, żeby nagrać TikToka dwudziestosekundowego reklamując produkt.
Grunt to dobra przekąska.
No i ugryz.
Dobra, ale potrzebujemy jeszcze jednego loda, bo ugryzłeś.
A to jeszcze, jeszcze jedna...
Jeszcze jedno. Nie ma już.
O, nareszcie przed kamerą jakkolwiek jest Zbychu, ale no widać po nim, że jest taki zmęczony, przykro, przykro się na niego w taki sposób patrzy, no ale wiadomo, e, ludzie po siedmiu dniach mają prawo być tacy wy, wycieńczeni, tym bardziej jak muszą słuchać Friza i Wujka Łukiego non-stop, <laughs> ale, ale chciałem zauważyć, że nie muszą drugiej kanapki brać, po prostu można przekręcić w tym, w opakowaniu, jakby druga strona nadal nie jest ugryziona, więc by było i tak.
Ej, a ja myślę, że to jest ostatnia.
Nie, jeszcze, Jeszcze ja, jeszcze ja muszę.
Nie.
<laughs> No nie, przepraszam, przepraszam.
Ja myślałem, że to już ostatnia scena.
Nie, spoko jeszcze, ale podobno mam, mamy za chwilę dostać. Gener-
Jezu, Zbychu, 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 Zbychu. No, no naprawdę za bardzo się wczuł w to, żeby nikogo nie urazić przypadkowo. I ziomek ugryzł kanapkę i on przeprasza, jakby, nie wiem, przynajmniej kogoś wywrócił i ten ktoś, nie wiem, sobie rękę złamał.
Idziemy trochę się pokąpać.
Ja mogę to nagrać jak coś. No, trzy minuty.
Trzy minuty, Trzy minuty, zdążymy, zdążymy.
Pola, uważaj, czekaj, chciałam to teraz nagrać, jak ty wchodzisz do tej wody.
Nie, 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 ja będę z lodem. A mamy to nagrać normalnie na kamerze? Tak.
Nie, kuźwa, na dyktafonie. <laughs> No ale odważnie, że trzy minuty niby mają do końca i one dopiero teraz wchodzą do wody. No ale tylko, tylko jedną scenkę mają dodać, więc o tyle dobrze.
Najlepsze lody tylko od firmy Koral. O stary, ale gorąco.
O stary, rzeczywiście. Maja, masz coś na ochłodę?
Jest ci gorąco? Zjedz se rożka. Jakiego rożka? Truskawkowego rożka.
Poznajcie truskawkowego rożka z truskawkowym sosem od firmy Koral.
Pięknie. Przyznam wam, moje ulubione lody to zawsze były lody truskawkowe.
No nie no, Blowek bardzo przekonująco tutaj brzmi. <laughs> No nie jest to najgorsze. No szczerze, wydaje mi się, że inne grupy będą miały o wiele gorzej. E, tutaj jest tak, tak o.
Pamiętasz, jak byliśmy tutaj na wakacjach? Nie mogę się już tego doczekać. Ja nie wytrzymam tak długo. Ej dziewczyny, mam coś dla was.
Przebiteczki eleganckie.
Mm, czy to jest śmietanka z szorbetem truskawkowym?
Szorbetem.
I z polewą o smaku gumy balonowej?
Tak, tak, tak,
Tak, i ze strzelającym cukrem. Najlepsze lody Dżęziara od Korala.
No trochę tą, tą wodę akurat losowo wykorzystali, nie wiem, o co tam chodzi, ale muszę przyznać jedną rzecz, że nigdy tych lodów Dżęziara nie widziałem i w sumie trochę mnie zachęciły, żeby to spróbować, <laughs> bo fa fajnie zabrzmiały w, w sumie te lody, nie? Że tutaj trosz, trosz, trosze, tro, ja zabrzmiałem, jakbym reklamował to, no nie, najgorzej.
Lubisz odprężyć się na łonie natury?
Mamy idealną przekąskę na tę okazję.
Czyli loda Trinity Sandwich, Koral z kolaboracją ekipy truskawkowo-cytrynowo-śmietankowy waflu.
Ona za dużo mówi, nie? Jakby y, lody Koral w kolaboracji ekipy Trinity bla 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 i po tym trzecim bla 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 to, to ja zapomniałem, co ona w ogóle mówiła i mnie w ogóle to znudziło bardziej niż zachęciło do kupna loda.
Nieziemski smak!
Grunt to dobra przekąska.
Orzeźwienie nie z tej ziemi. Mega dobre. Koniecznie musicie go spróbować! Na zdrowie!
A, to akurat takie typowe, że się zazwyczaj mówi na zdrowie, jak się konsumuje na przykład rzeczy, które tak naprawdę nie są na twoje zdrowie. <laughs> No i tyle było z mojej współpracy z Koralem. <laughs>
No, y, ja uważam, że super. Na końcu trochę światło prześwietliło. Na początku też nie do końca rozumiałam, co mówisz.
No.
Więc to dobrze zwracać uwagę, żeby wyraźnie mówić wszystko, zwłaszcza jak właśnie jest to współpraca.
Dlatego wy jesteście komentatorami bardziej niż jury, bo Yy, tutaj oni, oni to tak zjechali, ale miło, nie? Że ogólnie to super, ale nie podoba mi się to, tamto, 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 ogólnie to jest gówno, ale ogólnie to super. <laughs>
Poza tym ekstra.
Fajnie, że przekazaliście wszystko, co należałoby przekazać przy reklamie takiego loda. Fajnie by było dodać, myślę, jeszcze jakąś muzykę, gdzieś jakiegoś zooma, ale to wiadomo też, że tutaj...
Mhm. Tak, że to bardziej mi wyglądało jak taka dynamiczna storka niż TikTok, ale myślę, że niewiele by trzeba było, żeby był to zarąbisty TikTok.
Nie no, to, to, to już ich reklama była mniej fałszywa niż wasza ocena tego, tej reklamy. Przecież ona była tragiczna.
Czy macie czasem ochotę rozmarzyć się i pobujać w obłokach? Dzięki lodom Koral będziecie mogli tego doświadczyć.
Rożek chmurka.
I burza śmietankowo-czekoladowy z sosem i mleczną czekoladą to idealne połączenie.
No to jedna z tych reklam, co pewnie na, na papierze im brzmiała dobrze, że wszystko tu pasowało, ale koniec końców wyszło jak wyszło. <laughs> No to, to, to co Friz mówił, że właśnie zła perspektywa na pewno na bujanie się, że ona w ogóle nie wygląda, jakby bujała się jakkolwiek.
Na ochłodę.
I dostępny w sklepach.
Pokazałyście ten rożek z bliska i to było super, bo widać było mega dobrze to, co jest po prostu na nim napisane i jak wygląda on w pełnej okazałości, co jest mega na plus.
Bardzo fajne, że użyliście overvoice'a, że można było na początku, wiecie, wszystko zwięźle zaczepić jakimś pytaniem na samym początku. To było super. I też przykuwający uwagę początek, wiecie, od razu zaczyna się od tego bujania, nie wiadomo o co chodzi, to przyciąga uwagę.
Bardzo fajnie. Gratulacje.
Dziękujemy Koral za przygotowanie zadania i
Aha, i to było tyle. Nie było na przykład wygranej drużyny, nie było nic takiego, nie było faktycznej oceny tego, tylko oni same pozytywy mówili i tyle. I koniec. Aha, no nie no. Ja myślałem, że tu jakaś nagroda będzie pieniężna za najlepszą reklamę, będą oceniać, jakieś rankingować czy coś, a tu, a tu koniec. Więc e, ja zrankinguję i powiem, że, że numer jeden to była drużyna wodna, numer dwa to ogniowa, numer trzy, no damy tą powietrzną, a numer cztery ta ziemna. Nie ma za co. Zostawcie suba, zostawcie lajka, fajnie się oglądało, miłego weekendu wam życzę, na razie.